Zobacz jedną rzecz. Siedzisz se, nie? Siedź se i teraz wyprostuj se nogi. Wyprostuj se nogi. Ogarnij jedną rzecz. Rusz małym palcem u prawej stopy. Tylko małym palcem u prawej stopy rusz. Już kumasz. Już kumasz. Widać, że się zacząłem ruszać?
Ja nie znam Frania.
Jak nie znasz, jak ten kolczyk, to jeszcze niedługo niedawno było moje wędzidełko zahaczone. Halo? Już jadę, jadę już, bo Uber mi nie przyjmował. Nie wiem dlaczego.
Masakra. Pa.
Pa, kurtka, akurat od kurtki to się odpierdol od tej kurtki, wiesz? Ej. Działa? Ej, no jestem przystojny. Wow. Wow. Myślałeś o tym, że twoja dziewczyna specjalnie tak się ubiera, żeby się innym nie podobał? A ty widziałeś moją mordę, człowieku, się i tak nikomu nie będę podobał, nawet tak będę chodził, człowieku, w tych... Franek. Michail? Mhm. A pan z Ukrainy czy z Białorusi? Białorusi? Ale pan mówi z Białorusi dlatego, że Polacy nie lubią Ukraińców, czy z Mińska? A to jakie jest drugie największe miasto w Białorusi? A, czy jest pan z Ukrainy. Ale ja spokojnie, ja tam nie mam żadnych problemów. Ja sobie tak streamuję tutaj, dlatego tak gawariu. Pani Majesz, bo ja streamer. A czemu taka spokojna muzyka? Ja na saunach byłem ostatnio, to takie właśnie muzyki lecą. Dużo eskortek jest w ogóle w Warszawie, jest właśnie z Białorusi, z Ukrainy. Ale mam wrażenie, że ładniejsze są właśnie ze wschodu dziewczyny niż w Polsce. Tylko takie dziwne twarze mają, jak są starsze, takie jakieś... A nie chciałbyś się kiedyś najebać wspólnie? Poznasz jakichś Polaków? Zobaczysz, jak się buchają w Polsce. My nie przebieramy w środku. No nie chciałbyś kiedyś skoczyć na jakąś imprezę, albo nawet dzisiaj po robocie? Franio się nazywam, Franio. Frany i o. O, no ten pierwszy coś co miał. Nawet jak dobry miesiąc, no to 100 tysięcy jestem w stanie wyciągnąć. Z jednej transmisji średnio 5 tysięcy zarabiam. Poważnie. Teraz mam streama, nie? Ale nie chcę, nie, no dobra, no nieważne. Ale mam nadzieję, że nie jest ci smutno czy coś.
Hmm?
Nie jest ci smutno.
Nie, nie.
Że ty tak zapierdalasz i tak dalej, a ja...
Nie, spoko, każdy ma swoje życie.
Tu, no może być. Dzięki, na razie. Ale szkoda mi się chłopa, ale musiałem. Fajny, miły pan. Oby miał miłość życia, żonę, żeby go nic się tam nie stało i oby...
Halo, halo.
To ja.
Proszę.
Dziękuję.
Tak, zamówili geja.
Siema.
Co, Franek,
Dobra, jak my to robimy w ogóle?
ty wybierasz danie, oboje gotujemy to samo danie.
Ja wybieram danie?
Tak.
No ale to nie masz szans wtedy.
Ty nie masz szans.
A kto ocenia? Ewa?
Ewa.
W sensie z jakiejś puli, czy mam sobie wybrać losowe? Bo ciężko mi tak wybrać danie, wiesz, tak żeby wybrać danie.
No jak ty chcesz, no coś, co umiesz gotować, w ogóle umiesz gotować?
Nie umiem szczerze, no ale no tak naprawdę to ja mogę ci dać fory. Serio, i możesz ty wybrać.
Ale nie no, dawaj hardcore, no taki co na pewno nie znam. To i tak cię roz...
Hardcore? Poczekaj, bo ja muszę wykminić.
Ja bym na twoim miejscu wybrał takie, co umiesz bardzo dobrze.
A ja umiem jak najgorzej, bo inaczej ci jak szmatę. I tak to raczej zrobię, no bo
Nie no, pierogi nie, rosół nie, bigos nie, carbonara nie, bo carbonara jest tak naprawdę ten sam przepis byśmy mieli.
Carbonarze nie masz szans.
No nie, to jest bez sensu, bo carbonara to jest tak naprawdę jeden dobry przepis, śmietana i...
Nie masz szans. Nie no Jak usłyszałem śmietana carbonara, to jestem przekonany. Nie, to udajesz, niemożliwe, udajesz.
Nie no, gdzieś, nie no jak...
Z samych jajek, nie używa się ani grama śmietany.
Jajko śmietana... Jajko śmietana...
Ani grama śmietany, nie jest carbonara, to jest gówno.
Nie, to nie znasz oryginalnego przepisu.
To jest gówno, to jest gówno.
Ale możemy zrobić jak chcesz makaron.
No to jaki makaron robisz najlepiej?
Ale nie, makaron jaki robię najlepiej?
Najlepiej. Nie no, a jak pytam.
Wymyśl mi proste danie, które jest bardzo dobre.
Może pierś z kurczaka w ziołach z górą. Jest
Każdy wybiera dwa składniki do dania po prostu.
O, tak zrobię. Składnik, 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 składnik.
Tak.
Dobra, no to makaron. Makaron.
Wołowina.
O nie, no ja... Ze świni czy z kurczaka to nie, to czy z krowy.
<laughs> Nie, no nie, to udajesz.
Dobra, kurczak.
Grzyby, pieczarki. To zależy, nie?
No, grzyby, pieczarki. Dobra. Dobra, coś prostego, cebula. Jak wygram z tobą, to nie wiem.
Ziemniaki.
Ziemniaki?
No.
No jak makaron i ziemniaki?
Dawaj dalej.
No ale to serio ci teraz mówi?
Dawaj dalej.
Nie no, kurwa, to jest bez sensu. No to jak kurde?
Kurwa, daję wołowina, to dajesz kurczaka i się pytasz.
Dobra, parmezan.
Parmezan, okej.
Parmezan.
Czekolada.
<laughs> Nie, to jest pojebane. Ej, dobra.
Teraz pamiętaj, że możesz I teraz banuj.
Ej, dobra, no to... No dobra, no.
Ja wybrałem czekoladę,
Ale ty specjalnie wybrałeś czekoladę, że zbanował czekoladę, to jest...
no to jestem mądry.
Dobra, no to ja ci banuję ziemniaki. Nie, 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 sorry. Wołowiny banuję.
Wołowinę banujesz?
Wołowiny wolę zbanować, tak.
A ja banuję makaron. No.
Ej, rozjebałeś sobie zawody teraz. Już to nie ma sensu.
Stary, ja już mam danie, które zrobię w głowie, kumasz? A ty mówisz, że coś rozjebałem. Mam danie, Franek, w głowie.
To jakie ty masz? Przecież to jest bez... Nie ma...
Zobaczysz.
Parmezan, czekolada, pieczarki, ziemniaki.
Tak.
No to się nie da.
Chcesz bezerka? Spróbować?
Nie, ja nie chcę tego.
No co, chyba idziemy, nie? Robimy zakupy.
Cały ten?
Nawet dwie chyba wystarczą, nie? To co, no weźmiemy pieczarki, bo nie widzę grzybów, są tylko jakieś bocznianki, a to takie.
No dobra, no.
Chodźmy tutaj, będzie czekolada.
Ja wezmę białą.
Mleczną, a białą.
Białą.
Oj, tutaj dobrze zagrałeś, bo Ewa lubi białą czekoladę. Dobra, też wezmę. Dobra, to weźmy jedną białą. Połowa ci starczy, czy...
Dobra, no jedna połowa starszy.
Dobra.
Może ten skuszony.
Czemu? No bo tak jest lepsza, to jest gówno. Parmigiano Reggiano. No i co? Wszystkie oficjalne składniki mamy chyba wszystkie, tak? Jak byłem młodszy, co drugi fryzjer, to...
Moja babcia, ale nie, poczekaj, ja byłem młody ja. Ale dobra, ale ty nie widziałeś mojej babci.
Haniu, jak coś, to nie możesz sikać ani robić kupy u mnie, bo zatkałem kibel kompletnie gównem i no nie ma jak. Jest zatkany kibel. Serio, możesz zobaczyć, obrzydliwe. Nie polecam.
Nie, ja dziękuję, nie.
Nie wchodź tam. To muszę zadzwonić do Ewy.
Ja pier...
<laughs>
Ja pier... Ja pier...
No. Kochanie, toniemy w gównie, weź kreta.
Nie mów, że Ewa to będzie kurwa rękawicą wyciągała.
Toniemy w gównie, weź kreta. Musisz odetkać kibel znowu, bo zatkałem kupką.
Ej, dobra, szczerze, nie wiem, czy wy macie dziewczyny, czy nie, ale szczerze, jak zatkacie kibel, przecież jak ja bym zatkał kibel i powiedział Mai, że ona ma to odtykać, no to przecież to jest kłótnia, to jest... Ewa, to, szczerze, Ewa to jest złota kobieta. Na pewno tak miałeś, że wpadł ci telefon do kibla, zatkał ci się kibel i wyciągałeś własną ręką. Skąd woda wie, że ma się unieść maksymalnie do deski? Woda, jak masz zatkany kibel, nigdy ci nie wyjdzie poza deskę. To jest tam są jakieś czujniki, zawsze rozkminiałem, na jakiej zasadzie to działa, że woda ci nigdy nie przeleje kibla. Co on robi? Co? Nie, gaz idzie kolego. Ty, a my już robimy?
No ja robię.
A daj mi nóż jakiś, proszę. Dobra, od czego zacznę? Dobra, ja cebulę sobie pokroję na razie.
O, właśnie spierdoliłeś krojenie cebuli.
Dobra, to będzie twoja.
Nie, ja nie chcę, nie! Bo oddaj mam cebulę.
A co ty robisz teraz?
Dobra, mogę ci powiedzieć, co ja robię. Ja robię ziemniaki smashed.
No.
Czyli najpierw będę je gotował, potem będę je zgniatał, dzięki temu będą taką chrupiącą skorupkę, ale w środku będą miękkie.
No.
Do tego robię kurczaka, który będzie nadziewany masłem i parmezanem.
Ty, ja podobnie, ja podobnie, ja podobnie.
Parmezanu. A, <laughs> nie wytrzymam!
Co?
No kurwa, dobra, robimy to samo w takim razie.
Czekaj, no, a kto białą czekoladę wymyślił? Czekaj, ty dopuściłeś, czy to jest jakiś song request?
Ja dopuściłem.
Czekaj, my mieliśmy pieczarki, cebula, kurczak, parmezan, czekolada i co jeszcze?
Siema, kochanie.
Cześć
Gdzie masz ten kret? Ja to zrobię oczywiście, tylko... Nie, Ewa, nie wchodź tam, bo jest okropnie. Idź, Ewa! Do sypialni. Nie, Ewa, nie odtykaj tego kibla!
Ej!
Ewa, serio, ja go odetkam!
Nie no kurwa, Ewa serio odtyka kibel, to jest jakiś...
Nie, nie!
Nie, poważnie, to jest poważnie, nie kłamałeś. Ja pierdolę, ja tylko widzę takie coś, kurwa.
Wiem, że ja odetkam. <laughs> Ale Ewa kręci w.
Ja pierdolę. Ja mówię, komu ona robi? Dobra, nieważne.
Ja bym po Ewie nie wyczyścił, nie? Kochanie, przepraszam, że ja serio bym to zrobił. Ewa, daj mi, ale Ewa, posłuchaj mnie. Ja wczoraj się dotknąłem, Ja też zrobię ci to samo, będziesz chciała ze mną pogadać, że ja powiem, nie rozmawiam z tobą i odejdź.
No tak robisz właśnie.
No to dobrze, ale i ty mnie męczysz. I ty mnie męczysz, czemu tak się zachowujesz? I zachowujesz tak samo.
Nie, bo to jest nienormalne, bo ty mówisz, że to jest... Nie.
Ewa.
Widzowie, właśnie Patryk powiedział właśnie, że to, że kibel jest zatkany, to jest moja wina.
Tak.
Nie no,
To jest nienormalne, serio.
Bo, słuchaj, szedłem wczoraj nad ranem spać, nie? Co pływało w kiblu? Jakieś plastiki. Zatyszki od tamponów na przykład pływały. Ja tamponów nie używam.
Ale rozumiesz, to, że ja korzystam z aplikacji, ja stąd
Ja zrobiłem, Ewa, ja zrobiłem sraczkę miałem, rozumiesz? Widzisz, że to była sraczka. Dałem mało papieru. To jest niemożliwe, żeby tyle papieru. To też nie jest moja wina, Ewa. Ewa, ale zrozum.
Nie jest twoja wina, raz się przyznaj do winy, raz.
Może...
To nie jest...
Nie musiałeś to naprawdę jest okropny.
Ewa, miałem sraczkę! Ewa, miałem sraczkę, rozumiesz?
Nie, daj mi spokój, nie odzywaj się do mnie.
Sraczkę miałem! Sraczkę i dałem ci odrobinę papieru.
Straszkę miał.
Odrobinę co?
Słuchaj, jeżeli ty nie Bo Ewa, ja mówię ci jak było, nie da się powiedzieć, nie.
Nie było po papierze.
Daj mi pogadać, daj mi powiedzieć, posłuchaj mnie. Przysięgam ci na Jana Pawła II, na swoje zdrowie, że miałem dzisiaj sraczkę.
Ja się
Ewa, daj, nie, Ewa, tam było dużo tego, nie wiem, to jakby ktoś siatkę wrzucił, rozumiesz?
No to ja tego nie wrzucałam tam. No to ja na pewno nie.
Jakby ktoś siatkę wrzucił. Ja miałem sraczkę i dałem odrobinę papieru, przysięgam ci. To jest, może, nie wiem, rury są złe. Przysięgam ci, ja jak o tym myślę, też nie mogłem, byłem w szoku, jak zobaczyłem to.
Tory!
Bo przysięgam ci, miałem sraczkę, nie, to nie był duży kloc, dosłownie, przysięgam ci.
Dobrze, to nie zmienia faktu, że powiedziałeś, że to jest moja wina i tyle.
No bo widziałem jak tam pływa jakiś plastik w kiblu.
No i dobrze, to jest moja wina.
Ja plastika do kiblu nie wrzucałem.
Nie, sorry, ale dopóki się nie przyznasz, że to jest twoja wina, to ja się do ciebie nie...
Ale to nie jest... Ja miałem sraczkę i dałem trochę papieru, przysięgam ci.
Dobrze, ale miałbyś chociaż na tyle...
Ewa, a kto wrzucił jakieś plastiki?
Ja nie wrzucałam nic tam.
Ja widziałem tam plastiki po tamponach. I to na pewno, nie wiem, były tam plastiki po tamponach w środku.
Ja nic nie przekrzykuj mnie. Ja nic nie wrzucałam do kanalizacji.
Były plastiki po tamponach. Zaraz wejdę, wsadzę tam rękę i wyciągnę ten plastik i zobaczymy, co to jest.
No to idź, to idź.
Dobrze, ale też nie mów, że jest moja wina. Bo...
No nie, wcale w ogóle ja zatkałam kanalizację.
Ewa, ja miałem sraczkę, sraczka nie zatyka kibla.
Sraczkę miał.
Tam papieru do...
Wystarczy dać kreta, trzeba zagotować chyba wodę i zalać gorącą wodą. To idź się ogarnąć do McDonalda, jak tak, no nie wiem.
To twoja wina. Dobrze, to pójdę.
Ja ci gotuję, a ty jak zawsze drzesz się na mnie. Klasycznie. A to nie jest moja wina, że kibel zatkał.
To nie, nie jest twoja wina.
A to jest moja wina?
Nie, nie twoja wina. Nie, ja tego nie mogę słuchać, serio. Nie mogę słuchać.
To jest moja wina, że się zatkał kibel, Ewa? Może to jest wina kibla i kibel jest zły. Nie, pomyśl sobie, jaką ty robisz akcję ze względu na to, że zatkałem kibel.
Nie, nie robię to dlatego, że zatkałeś, tylko...
Ewa, ty jak chcesz, to oceniasz jedzenie, więc żebyś była w domu.
No wina kleta, nie?
Jakiego kleda? <laughs>
Że mnie to nie obchodzi, nie obchodzi to, że ty mówisz, że to jest moja wina.
Ewa, widziałem tam... Tak samo jak ty powiedziałeś, że...
No dobrze, to
Bo powiedziałem, że to jest twoja, to powiedziałeś, że to jest moja. Poszła do McDonalda się wysrać.
Do McDonalda albo na policję, są dwie opcje.
No teraz ją uważam odkleiło. Widzisz, jak ona była do mnie negatywnie nastawiona? Słuchaj, bo to było tak, że w kiblu zaczęła do mnie mówić, że to jest moja wina.
To widzowie, wina widzów.
A ja serio zrobiłem jej sraczkę. A ja wiem, a twarda, widziałeś, prawda?
Wina widzów.
To była sraczka czy nie?
Ja porównałem to do statków na rzece.
Tampony wyrzuca do kibla, jestem pewien, że wyrzuciła tampona i tampon zatkał kibel. Przekonany o tym jestem po prostu. Dobra, muszę pokazać to gówno.
No co?
<laughs> Ja pierdolę!
Wieku! Smak jest ważny.
To nie będzie zjadliwe, Franek. Spójrzcie to, widzowie.
Ale ty pierdolisz teraz.
Spójrzcie kurczaka Franka.
To jest zajebisty kurczak.
Widzicie kurczaka Franka?
Czemu się nie da powiększyć mocy?
To jest kurczak Franka.
Ale co k***a źle?
No jakby ktoś się zżygał, to wygląda.
Oni dla tego psa gotują, a ty widzisz... Ej, szczerze, od 1 do 10 te początek talerza. Od 1 do 10. O! Poczułem się, jak nie będę mówił kto! Przez chwilę.
Jak czar... Przepraszam! Źrenice do kamery? Proszę.
Widać? Pokaż te kieszenie.
No nie mam
Pokaż kieszeń, oszuście.
No skąd?
Nie no, co to jest? Ja Ty jesteś pod kątem?
Kurwa mać, no. Ale człowieku!
Franek! Ewa, Franek ci zajebał, dobrze, że go sprawdziłem! Jakiś zakład z kolegą, czy co? Ja to tam, muszę to gdzieś dać, muszę to gdzieś dać. Franek, muszę to gdzieś dać, bo to jest gorące. Franek!
Gdziekolwiek daj.
Franek!
Ja skończyłem.
Zrób tu miejsce.
Wezmę swój talerz już. Zobacz to. I od 1 do 10. Od 1 do 10, szczerze.
Może wygląda jak gówno, ale będzie smakowało zajebiście. Powiem szczerze, możesz wygrać, bo lepiej wygląda twoje. Jak to zobaczy, to tak wygląda moje. To też nieźle. Ewa, zapraszamy! Kochanie! Ewa!
A jak to wygląda?
Ciężko, ja bym nie poznałbyś. Nic się nie odzywamy. Pełna powaga. Dobrze, spróbować chyba obu od 1 do 10 i które lepsze.
Ten ma lepszy sos. Mi tu fryteczki smakują, ale ten jest chyba trochę lepszy. Ale w ogóle jak obydwoje kurczaka fajnie zrobiliście, że w środku jest taki soczysty strasznie. 9,5, troszkę za mało soli jest tutaj w tym. Ja lubię, jak jest słone. A temu bym dała... Tu fajnie w ogóle nie wiem, co to jest, ale fajnie czuję jakiś ser czy coś takiego. No temu bym dała tak z 8.
Dobrze. Wygrałem, dziękuję.
Czy Franek dobrze gotuje? Naprawdę, bardzo dobre wyszło mu.
Też jestem zaskoczony, wyszło lepsze niż myślałem, że wyjdzie.
No. Naprawdę bardzo dobre.
Do tyłu wchodzisz? A złożyłeś te siedzenia z tyłu, bo... <laughs> Franek, dasz radę. Generalnie to ja ci od razu mówię, że jutro jadę z nim na warsztat, żeby ci tu nic nie rozwaliłeś, ale za czyszczenie tego samochodu na pewno mi oddajesz, bo butami go uwaliłeś, butami go uwaliłeś. No butami go teraz uwaliłeś, widziałeś, to tu mam wszystko nagrane. Dobra Ewa, wyjedź, bo ja nie wejdę. W prawo wyjedź, lewy masz migacz, w prawo wyjedź. Migacz masz lewy, włącz prawy. Dobra, wjedź tam, wjedź tam. Wyjedź tu, wyjedź tu w prawo. Wyjedź po prostu. Proszę? <laughs> No ma prawo jazdy, niech pan uwierzy, za 10. razem zdała. Za 10. Właśnie ją uczę. Jak się nie denerwować, jak się nie denerwować? Niech pan zobaczy, gdzie ona stanęła. Panowie się ciebie śmieją.
Jezu, i teraz co mam zrobić? Jak... A dobra, muszę jechać prosto, dobrze.
Co ja? No to jedź. Ewa, mówię ci, szybciej puszczaj sprzęgło, pali sprzęgło. Puszczaj szybciej sprzęgło.
Nie pali, dobrze jedzie już, przestań.
Franiu, to jest moja dziewczyna.
Wyłącz te zmywarki szybki, bo one tylko kurwa.
No ale to przecież nie będę zmywarek.
Ewa, zapamiętaj, mówić to 10. raz. Do góry się wyłącza, na dół się włącza.
Ej, paja, włączysz mi ogrzewany fotel?
Ale ja wiem.
Do czemu dałaś na dół?
Mi zimno.
Oho, wymuszenie.
No nic nie było, już nie.
Wymuszenie.
Pasy są kurwa zapięte.
Nie stresuj dla kobiety.
Jedziemy lewym pasem. Wolniej niż autobus przed nami. Klasyczek gatunku, klasyczek gatunku.
Przestań, kurwa. Przestań już, no.
Co to są?
Nie stresuj, bo cię wysiądzie.
Zaraz w drugą stronę po prostu, no. Ewa, zmień pas na lewy, co ty robisz? Zmień. Ja piłuję.
Dobra, jest git.
Dobra, pokręć pokrętłem do góry. Lewym. Nie, pokręć, nie, masz migacz prawy.
Poczekaj, bo ja nie widzę nic.
Ktoś za nami jedzie od takiego czasu, to myślę, że jedzie to kurwa najebany kierowca.
No i dalej jest to samo.
Jak się kiedy... Wyłączyłaś światła do chuja teraz.
Jezu, możesz przestać.
No wyłączone są światła, Ewa.
No i dalej są to przeciwmgielne i nie wiem, jak to wyłączyć, no. No możesz się nie śmiać.
Dobra, jedź na przeciwmgielną, no i tak nie działają, mówią.
Dobra, jedźmy, jedźmy, spokojnie.
To jest najłatwiejsze śmiać.
Za 4 minuty będziemy, no już dojedźmy na tych przeciwmgielnych. Zwolnij, bo tu jest fotoradar.
Ja i tak jadę przepisowo.
Jechałaś ponad 50, 60 miałaś przez chwilę, to powiedziałem zwolnij. Musisz zmienić, patrz, patrz, co się dzieje, strzałka.
Jest git.
Widzę.
Patrz, upewnij się, że nikt nie jedzie. Co? Nie popatrzyłaś, nie popatrzyłaś.
Nie jedzie nic, widzę.
Ej, czekaj, bo na długich jedziemy chyba, czy nie?
Patrzyłam się. Ej, serio.
Teraz tak.
Jak na długich?
Ale dobra, nie ma problemu.
Dobra, nie migasz, bo patrz, to jest tu, nie? Nie, nie tu, nie, bo to samo, o, to jest tu.
O, to jest to, no.
No wjedź tu na prawo. Uważaj na słupki, kochanie. Dobra, git, git, git. O, jest dziura, widzę dziurę. Ja nie przejdę, Franek, podaj.
Przejdziesz.
Muszę dotknąć rękę. Kurwa, tego, nie chcę tego dotykać.
Ja dotknąłem.
Przytrzymaj to do góry. To... Dobra.
Dobra, cicho, teraz chodźmy jak najbliżej tego baru.
Bu!
A mać.
<laughs>
Musi się wejść.
Poślij do środka, jak to wygląda strasznie. To wygląda strasznie. Ja się boję, ja tam nie wchodzę chyba. Wejdź pierwszy.
Chodź razem.
Ty masz latarkę, no pójdę za tobą, no żeby nagrywać, no idę.
Proszę cię. Proszę cię, proszę cię. Proszę cię.
Przecież byłeś przy samej szybie, no.
Kurwa, ktoś co jakby mi wyżej ci skoczył.
No to bym wziął tą...
Jesteś chujem panem.
Przepraszam cię, Franio, no żarty, bo pod content.
Dobra, chodź.
Chyba nikogo nie ma, wchodź.
No nie, idziemy teraz razem.
Nie zamknę cię teraz, nie, bo teraz ty to zrobisz, ja się boję.
Nie, idzie ze mną. Nie, pa, ja teraz się boję.
Przysięgam ci, że teraz tego nie zrobię. Chodź. Dobra, pójdź już, no. Nie odwrócę się, no.
Przybywamy w pokojowych intencjach. Mam broń.
Tutaj ktoś chyba śpi. Może będzie tu ktoś, bo tutaj widzę, są jakieś, ale nie, przecież tu nikt nie jest agresywnie do nas nastawiony.
Wezmę coś. Wiem, ale wezmę.
Tutaj są jakieś stare... Ktoś tu po prostu sobie...
Chyba słyszałem jak...
Co to?
Słyszałem na 99% że na górze XD.
O patrz, to jest jakaś rozdzielnia też. Stary, że tego jeszcze nie nakradli? Patrz, jaka to była stary serw. To fajne. No moje cała... Ej, to jest na złom do wywiezienia. Ja tu przyjadę, kurwa, Hondą, ja to na złom wezmę. Zaś to jeszcze niedawno działało, dosłownie.
Ej, człowieku, to zajebiście wygląda.
Widać, to jest nowiutkie. No to jest nowiutkie.
Ej, spróbujmy tu. Chodź, chodź, chodź. Patrz. Weź zaświeć mi.
No.
Dobry.
Uważaj pod nogi.
Dasz.
Uważaj, jaka dziura giga. Patrz tu.
Patrz pod nogi, pamiętaj.
Co tu było? No tu patrz pod nogi. Co tu było, jak myślisz? Co tu było?
Tutaj pewnie na załadunek jest.
Co, mąkę tu trzymali? Patrz. Stary, to jeszcze normalnie tutaj są. To była chłodnia. Zduch bochnia.
A zobacz, jaki sprzęt jest zachowany, to jeszcze jest folia jakaś.
No tak. Że oni tutaj też wymontowywali jakieś cenniejsze rzeczy pewnie. Chociaż nie. Ciekawe, ile to stoi opuszczone. Co to było? Mieszadła?
Kurwa, patrz.
Stary, to jest tyle złomu, patrz.
O, ty, tu jesteś w ogóle nieruszony. Patrz to.
Patrz, tutaj jest normalnie, tu się zatrzymała mi się winda, nie? Że jakby tu stoi dźwig, kumasz? To jest dźwig, Franek.
Chyba ostatnie piętro będzie.
Patrz, to się otwiera, widzisz? Wow!
O kurwa. Tu jest góra tych silosów, woda była wykrywana w tamtą stronę.
Tak, tam jeszcze wyżej coś będzie, widzisz, bo idzie góra wyżej. Chodźmy na górę.
Kurwa, patrz tutaj.
Petardę tam rzucić, stary.
Ale wyjebał.
Echo! No chodź, chodź, Franek, już mu... Jedzenie, picie możemy przynieść, jak ktoś potrzebuje. Idź. Ale Jezu, się zesrałem. Fajny widoczek jest.
Ale ładnie.
Zrobię zdjęcie. To chyba wszystko, nie?
No, jeszcze piwnica jest teoretycznie, ale tam...
Tam będzie neta. Fajny urbex, naprawdę. A robimy tutaj nockę, 24 godziny w tym budynku. Weź ja pierwszy, nie, bo ja mam backpack. Przytrzymaj mi to, proszę cię. Chodź tu, bo tu będzie łatwiej. No Franek, Franko.
Dawaj, trzymam cię, chodź.
Już kabel jest rozjebany, jak coś. Serio, bo pociągnąłem go kolanem. Ej, gdzie to jest takie wysokie, Franek? Chłopie, widzisz to? Że to ma dwa piętra.
Ej,
Gdzie my byliśmy?
Ej, co?
No serio.
Kurwa, wchodziłem 4 razy.
No, gdzie my byli? Więcej, gdzie my byliśmy, powiedz mi.
No chyba, że po drugiej stronie.
Dobra, teraz jedziemy na Burakowską.